Jedziemy! No Jagódka, pomachaj mi tutaj. <laughs> Jedziemy. Jak się nazywa ten hotel?
Baltic.
Jak?
Baltic.
Baltic. Widzicie to? To jest... Nie wiem w ogóle, co to jest. To jest dom, hotel? Jak to wygląda? A to jest takie nasze... Znaczy nasze, to jest miasteczko właśnie w Pobierowie.
Nie obrażaj architekta.
No, architekt może miał jakąś tam swoją koncepcję, tylko powiem wam, te balkony, na tym balkonie jest krzesełko i stolik. Także tylko kawę można postawić i nic więcej.
Lepsza antykoncepcja.
I a jedziemy dalej.
Ja mogę.
Godzina jedenasta.
No tam rowerami jeżdżą. To my nie ma.
Wow! Dobrze. Co pani ci robi? Warkocz? Słuchajcie, jesteśmy tutaj mm, trzeci dzień, a ja tak naprawdę dopiero teraz się z wami przywitałam. Ale to tak jest właśnie, wakacje, jeszcze raz wakacje, także mm, nie mam jak też wyciągnąć tej e, komórki, żeby troszeczkę powlogować, a chcę spędzić ten czas jak najbardziej rodzinnie. Także troszeczkę tak pokrótce wam opowiem, gdzie jesteśmy. Jesteśmy w, Pobie- w Pobierowie, jesteśmy w pensjonacie Pisz.
Bardzo jest to fajnie, jak mi się uda, to pokażę Wam dookoła, jak to wszystko tutaj wygląda. Nie pokazałam Wam pokoju. Zapomniałam o tym kompletnie. A teraz mamy <laughs> mały syfilizm w pokoju, także nie wiem, czy to warto cokolwiek pokazywać. Ale jak widzicie, za nami, znaczy za nami, za mną jest las. Ten pensjonat jest w takim małym jakby lesie, lasku bym powiedziała. Jest bardzo, bardzo jest przyjemnie. Um, ogólnie to tak, wyjechaliśmy w piątek w nocy nad ranem, ja się obudziłam o trzeciej trzydzieści. Um, mój mąż z dzieckiem um, przed czwartą. Spakowaliśmy do końca auto, zjedliśmy coś i rura w drogę. I tak z przystankami, były dwa przystanki, nie jakieś tam długie, ale były dwa przystanki, no to jechaliśmy tutaj pięć i pół godziny. Powiem Wam, że bardzo fajnie się jechało. Raz, że jest autostrada i tak się jedzie, no nie wiem, tam jest chyba osiemdziesiąt kilometrów. I tylko się jedzie, znaczy tylko i aż, ale wiecie, to jest też inaczej, jak na przykład musimy przez jakieś miasta przejeżdżać. Dobra, wiecie o co chodzi. Także wydaje mi się, że bardzo szybko przejechaliśmy całą tą e, trasę. No i przyjechaliśmy w piątek koło dziesiątej, po dziesiątej. Ja rozpakowałam rzeczy, wypiliśmy kawę i poszliśmy koło jedenastej, dwunastej, nie, koło dwunastej. Poszliśmy przywitać się z morzem. Tak, i ja myślałam, że w ogóle jest tak, wiecie, na tym, bo to jest tak, jak tutaj nie wieje, to nad morzem na bank będzie wiało. A tu co się okazało? Od dwóch dni i dzisiaj pada. Dzisiaj jest trzeci dzień, co od rana pada, ale przez dwa dni zero wiatru. Zresztą dzisiaj też nie ma wiatru, ale pada. Ale nie pamiętam, kiedy tak było, że po prostu nad morzem woda, fale są, nie jest y, stała jakby powierzchnia morza. Są fale, ale jest spokój. Jest cisza, jest spokój. Nie pamiętam, a jak wiecie, jeszcze od dwudziestu lat nad morze, żeby było tak spokojnie na plaży. Bez wiatru, bez niczego. Naprawdę nie pamiętam. No i co tutaj jest? Tutaj w ogóle jest ten cały pensjonat, gdzie mamy basen, mamy em, plac zabaw, duży plac zabaw, mamy kort tenisowy. Jest, wczoraj na przykład były zawody w badmintona.
Ping-ponga! W ping-ponga, Boże, w ping-ponga. E, co jeszcze mamy? Codziennie jest ognisko. Kiełbaski, nie kiełbaski, jakieś sałatki, coś takiego. I ogólnie to jest mm, tak, że mamy, jestem właśnie po śniadaniu, ósma trzydzieści jest śniadanie i standardowo w sezonie. Mamy o czternastej, między czternastą a szesnastą jest zupka dla dzieci. Z, z, ogólnie to jest dla wszystkich dzieci, a przede wszystkim dla tych, gdzie nie płacimy za to dziecko. Potem mamy o siedemnastej, ogólnie są dwie tury. Teraz takiego wielkiego sezonu nie ma, to jest jedna tura, ale są, e, są dwie tury obiadowe, obiadokolacja. Mamy e, znowu, dostajemy wazę zupy. Znowu dziecko może jeść tą zupę. Ja oddaję swój talerz e, z drugim posiłkiem, z drugim daniem Jagodzie. Ona zjada, a ja i tak, i tak jeszcze mam ognicho. Także później jeszcze jest ognisko i e, wiadomo, e, sałatki, nie sałatki i te takie sprawy. Tam jest wtedy wszystko, wszystko, co byście tylko chcieli. I to w ogóle mają taki fajny myk, żeby nie tracić, nie marnować jedzenia. Czyli na przykład w piątek. W piątek na obiad była ryba. Nie wiem jaka, ale była ryba. A na tego, na, na, to, na to ognisko była, oczywiście nie tylko, ale była ryba i pod taką ala pierzynką. To nie była ryba po grecku, tylko to było tak, starta podejrzewam, że marchewka, co zostało z zupy, starta marchewka, por, zrobili taką pierzynkę i coś jak w stylu ryba, ryba właśnie po grecku, położyli tak sobie na tą rybę i już na zimno jest ryba. Wiecie, jakie to było dobre, w ogóle odpukać, ale to jest wszystko dobre. Mi tutaj na przykład bardzo wszystko smakuje i Jagoda też je. Także wydaje mi się, że naprawdę tutaj mają dobre jedzenie. Jest tego dużo, to jest po prostu nie do przejedzenia. W tamtym roku jeszcze, jak byliśmy, to um, na przykład cały czas był dostępny smalec, chleb i ogórki małosolne. Kawa, herbata jest też cały czas. Wiadomo, e, teraz tego chleba nie ma, no bo wiadomo, e, jest koronawirus, także nie byłoby w ogóle takiej szans, takiej możliwości. Ale cały czas herbata, kawa jest. I jak wchodzimy, jak mamy obiad, to nam dawają ten obiad, podawają normalnie nam na stół. A jak jest śniadanie i jest grill, ognisko, to mamy szwedzki stół. I co robimy? Wchodzimy w masce. Eee, na samym wejściu od razu jest dezynfekcja rąk i e, właściciel daje nam, czy daje, są e, przewidziane jednorazowe rękawiczki. Trzeba założyć te rękawiczki i dopiero wtedy można iść po talerz, po sztućce i można jeść, znaczy jeść, zabrać sobie jedzenie do stołu. Wiadomo, przy stole ściągamy wszystko. I jemy.
Także wydaje mi się, że jest naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Ja wiem, długo gadam, ale to mi się wydaje, że to jest taki jedyny moment, gdzie teraz mogę usiąść i chwilę do Was coś powiedzieć, bo potem to takie będziecie po prostu widzieć urywki mniej więcej. Może mi się uda, słyszycie, jak ładnie szumi, jak pada? E, może mi się uda jeszcze Wam pokazać cały ten obiekt, także zobaczymy.
Słuchajcie, mamy poniedziałek e, i jesteśmy na plaży, w końcu jesteśmy na plaży. Mm, Słoneczko daje już tutaj nieźle czadu. E, mała kopie z tatusiem robią zamek i mimo, że kiedy to? Przez te trzy dni, dobrze mówię, trzy dni nie było takiego słońca, to było ciepło i mieliśmy co robić. Wczoraj fakt padało tak do dwunastej, padało sobie równo, ale i tak, i tak młoda bawiła się tam, wiecie, tak wspominałam, w tym takim ala namiocie, także miała co robić. Później byliśmy e, na takim małym obiadku, także jest super, odpoczywamy, jest plaża. Już, już tata. Także nic, tylko odpoczywać, relaksować się, opalać, kąpać.
A co mogę?
To ja, to ja chodzę do wody. <clears throat> Boję się. Boję się. <laughs> Ciepła! Bardzo ciepła woda! Jezus. Ale jest fajnie. Są fale małe, ale są.